Bardzo bym prosił o pomoc w scaleniu tych wszystkich baz w jeden plik. Ja pokażę, jak to robię, więc scalę sobie tutaj dwie kategorie, akcesoria i car audio, i robię to w następujący sposób. Otwieram arkusz z akcesoriami, otwieram arkusz car audio i robię sobie tutaj pusty. Otwieram również pusty tutaj, gdzie, gdzie, gdzie będą te pliki scalone. No i robię to w następujący sposób. W ten pierwszy, który mi pobrało, tutaj zaznaczam wszystko. Ctrl A, Ctrl C. Wchodzę w ten pusty. Tutaj robię Ctrl V, tak więc skopiowało mi wszystko. W pierwszym tutaj wersie mam wszystko to w zasadzie, co, co, co w każdym innym pliku. Dlatego zjeżdżam tutaj na sam dół. I od tego pola będę wklejał następny arkusz, czyli ten drugi, czyli Car Audio. Car Audio kopiuję już bez tego, bez tej pierwszej linijki, czyli od pola drugiego. Zaznaczam sobie tutaj wszystko do tego miejsca. Kopiuj. Wklejam tutaj. I teoretycznie one wyglądają dokładnie tak samo. Ale problem pojawia się przy imporcie, już zaraz pokażę, o co chodzi. Ten sobie zapisuję. Dobra, więc kopiując oryginalne akcesoria, no to w drugim oknie wrzucę tą drugą z dwoma scalonymi plikami.
Ok, i tutaj na oryginalnej bazie, jak kliknę sobie w tytuł, to ładnie wszystko pobiera, bo i pobiera tytuł, i pobiera kategorię, pobiera miasto, województwo, cenę pobiera, zdjęcia sobie tutaj pobiera, te, które powinny być. No i też pobiera inne tutaj elementy. Także tak wygląda to na oryginale, jest ok. A teraz pokażę, jak to wygląda na tej scalonej. I na scalonej jest niestety tutaj się wszystko rozjeżdża. To jest w zasadzie wszystko z tej scalonej. No to znaczy, że coś tutaj y, źle scaliłem i bardzo bym prosił o pomoc, w jaki sposób scalić te dwie do, do kupy, żeby po prostu jednym importem y, zaimportować wszystkie elementy z danej karty użytkownika.